Pokażę, jak bez świecy pali, a
Z tym, z koparką.
Aha, o, to stawił, tu stawił.
jak z, z, na placu pali, dobrze?
No.
Chwila, moment, tylko tu muszę to podłączyć. A to kurwa nie, nie, nie ten, nie ten rozrusznik
Bielarus M T Z pięćdziesiąt.
Mhm.
założony, wie? Bo ja założyłem do tamtego, kurwa, z tego rozrusznik. Nie wiem, czy on zapali na tym. Ale to chwila, moment, zmienić to. Coś to... Bo ten to wolno kręci, bo z tamtego założyłem taki aluminiowy, wie?
Ja widziałem szybko obrotowy. Nie, prędkość obrotów jest taka sama, tylko że tamten zużywa mniej prądu, bo jest na przekładni.
Nie, nie. Ja, ja, ja taki stary założyłem z tamtego,
No, ja do trzydziestu założyłem, to malutki
To jest,
co?
takiego.
no, te stare, te stare, teoretycznie jakby był nowy, dobry ten stary, to kręci tak samo, tylko zużywa więcej prądu.
Malutki. Więcej, więcej. Bo ja wiem, słabe akumulatory byli, a założyłem nowy rozrusznik, kręcił, a na starych nie dał rady.
No.
Na starym rozruszniku.
Myślę, że ten za wolno będzie kręcił.
A jak jest stary, już ma słabe szczotki, to wolno kręci.
Tak, tak, tam może przebicie może nie
Luzy na tulejkach.
Nie, ja z tego czerwonego M T Z założyłem tutaj, bo chciałem do tamtego założyłem z tego.
pierwszego.
On na tym normalnie zapala, tylko to chwila moment, to pięć minut i przełożę.
No ale spróbuj, może się odezwie coś, nie?
No to zobaczymy. Coś to.
A, to na, na klucz robi.
Tutaj ten, bo tam trzeba chociaż pięćdziesiąt litrów tankować zbiornik, żeby to...
Żeby załapało.
Zaraz zobaczę tylko, czy będzie kręcił.
Klucze, bańki.
Czekaj,
Się odezwie.
chwila, momencik. Nie, znowu coś tu. Nie, bo to klemy nie walczy. Trzeba jakieś klemy docisnąć i powinien zapalić. Bez niczego. Tylko trzeba tutaj trzynastkę znaleźć. Romek, weź poszukaj trzynastkę.
To trzynasty klucz, a ja wiem, gdzie to szukać.
No. Skrzynka jest obok gdzieś. Nie, skrzynka tam leży po tamtej stronie.
A, to czarna?
No, tam trzynastkę klucz. Tylko żeby o, klemę docisnąć. O, chyba powinien zapalić. Dlaczego to?
Wystarczy, że poruszysz, poruszasz za tą klemę i już powinno być dobrze.
A nie, bo to...
A, to nie tak. Pusta.
Tutaj, o, patrz. Klucze tu.
No już.
Patrz tu, dziesiątki i trzynastki, a ja zobaczę mam.
Jaki? Dziesiątka?
Dziesiątkę, trzynastkę.
Ty, dziesiątkę to masz tutaj.
Gdzie?
Leży na masce.
Nie, jakoś będzie później to lepiej to na dworze postawiać i wtedy będzie wszystko palić szybko.
Jedenastka. Nie ma tu trzynastka.
Nie ma to nie ma. Zaraz zobaczymy.
Jedenastka. Dziesiątka je. Masz dziesiątkę tam?
No kurwa mówię, klema nie łączy no. Aj.
Nie, no nie widać. Masz dziesiątkę? To dziesiątkę masz.
Nie, to masz to dalej.
Dziesiątka tam na masce leży.
Masz to które?
Chwila, moment, bo to to to. Za dużo nie ma. Dziewiątka.
A, dziesiątka.
Ósemka. Nie wiem, to. Fajnie, kurwa, normalnie, to. Tutaj to klem nie łączy. Wcześniej chciałem tym jechać.
No to ile to stoi? Kurde, stoi, nie jeździsz, no to...
To nie łączy. To to. Muszę to odpalić, to by zrobiło. To.
Tu jest strzelaj.
Nie no.
No.
Nie łączy. No kurwa. Weź, szukaj.
Ale ogólnie ty go odpalałeś, nie?
No on nie palony, to trzy miesiące chyba.
No tak, ale kie- kiedyś od...
Szukaj nożyka, kawałek.
A, no ty masz to trzynastkę. Tak.
Nie, czekaj, ja tu inaczej zrobię, bo tu... Szukaj kabla i ostrz. O, tego kawałek. O.
To ile go zarobić? No to sztywny ten.
Kawałek, no. No bo... No po co mi to?
Co, chcesz posadzić tam?
No.
A, to co?
Między klemem.
Parę centymetrów. To dwa centymetry trzeba wziąć.
No tak, tak. Te świece są spalone. O! Z tamtej strony sobie iść, o. Tu jest mój taki. O!
A. Za mocno.
To jest ciśnienie oleju.
To jest najważniejsze. Na wolnych obrotach.
No na razie zimny, no ale dobrze.
No. To sześćdziesiątka.
Nie no, silnik ładnie pracuje.
Nie, no to tylko mówię, świecę muszę porobić.
Dym, dym, dymku nie ma, jest zimny, zimny silnik.
Nie, no mogę przy...
Ty, a do tego tura masz łyżkę czy nie?
Widły, łyżkę mam.
Widły, tak?
Widły, łyżkę mam.
Bo wiesz, widły to mi niepotrzebne, ale łyżka to czasami by się przydała.
Do bel wożenia mam to. Mam, no, oczywiście idziemy i, i, idę pokażę.
No, no wiesz, na torze.
No.
Nie, to na razie, dzisiaj nie kupuję.
To. Ale fajny prześwit mam.
Ty, no tu olej cieknie mocno, opuść.
No to ten. Siłownik ten jebnięty jest. Tutaj o, yy, symerek jest, jebnięty jest.
Opuść weź. Może nie będzie ciekło, jak opuścisz. Jak opuścisz, to może nie będzie ciekło.
Nie, to się dzieje.
Będzie z drugiej strony ciekło. <laughs>
No. O. Zobaczcie do pokoju.
Nie.
Ale...
To one trzeba, to one trzeba
No?
To
stawić.
To dajcie no podnosić sobie.
co? A co, a co to wiesz, mówię, tu trzeba tak jak mówisz, tony, a nie my.
No, a co tam robić, kurwa, tam?
No.
Nic nas nie podniesie.
Nie, się podniesie bardzo.
A to nie, nie, to nie ta bajka, o, o, to nie ta bajka.
<laughs> O, puszczaj, bo spadniemy.
Dawaj do dołu, Wiktor. No nowe. No i tak o ma, o. Przepraczuję sobie, o. O, nie, nie tak o.
Nie, no na wolnych obrotach ślicznie pracuje.
No, dobrze.
No.